Dzień dobry, cześć, witam moi kochani, nazywam się Piotr, mieszkam w Barcelonie od prawie 10 lat i będę chciał pokazać Wam to miasto nieco z mojej perspektywy. W efekcie rozpoczynamy nową serię, w której właśnie będę pokazywał Wam uroki i sekrety miasta Barcelona. Barcelona, jak wiecie, jest miastem, które jest niesamowicie popularne wśród turystów. Jest tutaj naprawdę cała masa właśnie turystów, którzy chcą odwiedzić, zobaczyć to miasto. Stąd, żeby nie marnować czasu, nie przeciskać się pomiędzy turystami, zobaczyć najważniejsze rzeczy, ale również te, które są nieco mniej znane, a również bardzo ciekawe, bardzo zachęcające do tego, żeby je zobaczyć. To właśnie między innymi dlatego powstaje właśnie ta seria. Nie ukrywam, że będę miał nieco ułatwione zadanie, ponieważ na co dzień zajmuję się właśnie oprowadzaniem turystów, pracuję dla jednych z największych firm turystycznych zarówno w Polsce, jak i na świecie i po prostu część tych miejsc jest mi doskonale znana, bo na co dzień w nich bywam. Dlatego będę starał się pokazać Wam najważniejsze miejsca, najważniejsze rzeczy, które będziecie mogli zobaczyć, przyjeżdżając właśnie do tego miasta, bo zdaję sobie sprawę, że skoro tu jesteście, to chcecie Barcelonę w jakiś sposób odwiedzić. Kochani, w naszej serii przede wszystkim będę starał się nieco przybliżyć kulturę zarówno Hiszpanii, Katalonii, Barcelony, pokazać Wam to, dlaczego to miasto jest tak niesamowicie popularne wśród turystów. Oczywiście, moi kochani, jest cała masa tematów, które warto by było poruszyć i te postaram się właśnie na tym kanale zaprezentować. Między innymi tematy dotyczące atrakcji turystycznych, kulinarnych czy gastronomicznych specjałów, tego, gdzie coś spróbować, gdzie coś zjeść. Opowiemy o różnych dzielnicach tego miasta, ponieważ jest ich w sumie dość sporo. O przyrodzie, o zakupach, o życiu nocnym. Generalnie taki jest cel tego kanału, taki jest plan na najbliższy rok. Ale jedno z najważniejszych założeń to to, że jest to kanał dla turystów, to znaczy dla osób, które po prostu chcą przyjechać do tego miasta, zobaczyć, czym to miasto się charakteryzuje, poznać właśnie różnice, poznać kulturę, poznać fajne zabytki, zobaczyć, jak to wszystko tutaj jest zorganizowane. I stąd tematy, które będą się pojawiały, mam nadzieję co tydzień, będą dotyczyły właśnie tych aspektów. Dlatego, moi drodzy, jeśli będziecie potrzebowali tego typu informacji, tego typu wiadomości, no to zachęcam do subskrypcji kanału, zostawcie lajka, to oczywiście pomaga karmić algorytm YouTube'a. No a my widzimy się w następnym tygodniu. Dzięki wielkie, do zobaczenia, cześć!